Hej, witajcie. To nie będzie taki zwykły odcinek, to będzie bardzo krótki filmik, e, którym przedstawię Wam siedem rzeczy, których może nie wiecie o moim kanale Biblioteka z Kolibrem i o mnie. E, po pierwsze, chcę Wam powiedzieć, że zaczęłam kręcić e, te filmy praktycznie z lenistwa. Z lenistwa i wygody, ponieważ wtedy prowadziłam e, w taki zaangażowany sposób bloga Meandry Literatury. Możecie go jeszcze znaleźć w sieci Meandry Literatury blogspot kropka com. I tak naprawdę musiałam co jakiś czas, często tak naprawdę, wrzucać recenzje książek, które czytałam, a było tego bardzo dużo i plus inne rzeczy, którymi się zajmuję w życiu, sprawiało, że nie miałam w ogóle już czasu na nic i postanowiłam nakręcić filmiki, aby ułatwić sobie życie, aby było dużo prościej opowiedzieć te wszystkie rzeczy, które chcę Wam opowiedzieć o książkach. Tymczasem okazało się, że to w ogóle nie jest łatwiejsze, a nawet wręcz trudniejsze. No i jakby to powiedzieć, doszliśmy do tego punktu, w którym teraz jestem, czyli że już kręcę tylko filmy, już nic nie piszę na moim blogu. Druga sprawa, o której z pewnością nie wiecie, to że pierwszy film, a można się tego domyślić, pierwszy film, który nakręciłam o Oldze Tokarczuk, kręciłam go z ręki i jest on bardzo niedoskonały i widać to po prostu na każdym kroku. Ja wtedy jeszcze nie bardzo umiałam się posługiwać kamerą w telefonie, bo niestety kręcę z telefonu. I miałam no, spory problem z wyważeniem, zatrzymaniem, z ruchem, z dynamiką, ze wszystkim, po prostu ze wszystkim. I dlatego ten film jest taki niedoskonały. Za co Was serdecznie przepraszam, ale oczywiście tych, którzy nie widzieli jeszcze, jak bardzo jest niedoskonały ten film, zachęcam do, do obejrzenia go. Jest oczywiście w sieci. Trzecia rzecz, której być może nie wiecie, przestałam kręcić moje filmy, bo, bo miałam taką przerwę trzyletnią. Przestałam kręcić filmy, bo byłam przekonana, że w zasadzie w sieci nie ma miejsca dla kobiet czterdzieści plus, które chciałyby tak medialnie opowiadać o swoich pasjach. Że generalnie jest tam miejsce być może dla jakichś gospodyń, które opowiadają o przepisach, bo wszyscy, prawda, poszukują przepisów w sieci, ale jeśli chodzi o jakieś takie humanistyczne zainteresowania, bardziej niszowe, to jakby po pierwsze sieć, mam na myśli teraz sam YouTube, jest jakby zogniskowany na młodych ludziach, ale też na takich właśnie krótkich filmach, szybko i wszystko ma być tak w takim telegraficznym skrócie. Tymczasem, jak wiecie, ja mam taki temperament dość łagodny, nie lubię się nigdzie spieszyć, ale lubię opowiadać, lubię snuć opowieści i myślałam sobie, że ja zupełnie nie pasuję do tego świata.
Nie wiem, czy to prawda, czy, czy, ten, czy ta moja myśl wtedy przed trzema laty była słuszna. Spróbuję sobie właściwie teraz udowodnić, że tak nie jest. Mam nadzieję, że mi pomożecie poprzez subskrypcję i poprzez jakby wyrażanie swojego zainteresowania moim kanałem i oglądanie go. Czwarta rzecz, której być może nie wiecie, ale której łatwo się domyślić, to to, że czerpię inspirację z tego, co czytam. Piąta rzecz. Kilka osób stoi za tymi filmami. To nie jest tak, że tylko ja je tworzę, tak? Ostatnie dwa filmy dzięki uprzejmości Ewy mogły być nagrane u niej w domu. Jak widzicie, jak widzicie, u mnie w domu jest taki artystyczny nieład, więc to ma swój oczywiście urok, ale też niestety bywa dla niektórych bardzo męczące. Są osoby, które oczekują, że tło na filmie YouTube'owym, na którym ktoś gada przez cały czas, będzie statyczne, piękne i pełne harmonii. Tymczasem ja jestem osobą dosyć taką zwariowaną i ta harmonia jest specyficzna, tak to nazwijmy. Tak to bywa. Wracając do tematu, kto tworzy te filmy. Mariusz stoi za kamerą. Dzisiaj nie, bo dzisiaj kręcę sama, ale generalnie Mariusz stoi za kamerą i odpowiada za to, jak wygląda cały obraz. Marek to jest człowiek, który jest moim guru książkowym i inspiracją. I on tak naprawdę podsuwa mi różnych autorów i różne książki, o których nawet czasami nie słyszałam. Dzięki temu je czytam i doznaję właśnie tych wszystkich olśnień i mogę się z tym z wami podzielić. Kolejną osobą, która stoi trochę za tymi filmami, to są moi synowie. Teraz to będzie taka grupowa, grupowe podziękowanie, ponieważ oni mi pomagają te filmy edytować, składać, montować i tak dalej. I one nie wyglądają tak źle, jak mogłyby wyglądać, gdyby tego nie robili. <laughs> Więc bardzo im serdecznie dziękuję za to. Szóstą rzeczą, której nie wiecie, to jest to, że ja bardzo lubię niedoskonałość. W pewien sposób się na nią nawet snobuję, powiem wam. Mianowicie uważam, że doskonałość i dążenie do niej jest takie nudne. Jest nudne, powszechne i w pewien sposób smętne. <laughs> Że tak naprawdę ciekawa, interesująca, różnorodna, fascynująca nawet jest właśnie niedoskonałość. I to, że nie wszystkie książki stoją po prostu seriami ustawione, tylko że jest intrygujący nieład, ale w nim jest jakiś zamysł, ponieważ one są poustawiane załóżmy autorami albo tematyką. Generalnie mam w tym jakiś, jakiś zamysł, więc jest to taka niedoskonałość, ale z pewnym zamysłem.
Rzeczą, o której też warto powiedzieć, to że mm, są tutaj siódmą rzeczą, którą nie wiecie. <laughs> Siódmą rzeczą, którą nie wiecie, jest to, że towarzyszą mi tutaj zwierzęta. A teraz wam ich nie pokażę, bo sobie wszystkie poszły, ale są tutaj ze mną zwierzęta, dwa koty, kot Milton i kot Lulek oraz dwa psy, Bilbo i Misianda. I kiedyś wam je pokażę w jakimś specjalnym, krótkim filmiku, który nakręcę ze zwierzakami. Jest jeszcze jedna ważna rzecz na sam koniec, którą chciałabym wam powiedzieć, a właściwie jest to coś, co wy możecie dla mnie zrobić. Mianowicie na moim, na Facebooku, na mojej stronie Biblioteka z Kolibrem jest tylu, tyle osób, które polubiły tą stronę, że gdyby każda z nich zasubskrybowała mój kanał, to subskrypcje zwiększyłyby się o sto procent. Wiecie, ile to jest? Bardzo dużo dla mnie. Dlaczego? Dlatego, teraz wam wyjaśnię, dlaczego mi zależy na subskrypcjach. Nie tylko dlatego, że jak się ma ich naprawdę dużo, to można na tym zarabiać. Jeszcze jestem daleko od tego momentu, ale dlatego, że na przykład kiedy przekroczymy pięćdziesiąt, pięćset subskrypcji, otwiera się taka możliwość komunikacji z, ze społecznością, czyli z osobami, które biorą udział w komentowaniu i w oglądaniu tych filmów. To jest bardzo, bardzo fajna opcja. Chciałabym, żeby się przed nami otworzyła, więc pomóżcie mi zdobyć pięćset subskrypcji. Zapraszam Was serdecznie, trzeba tylko kliknąć subskrybuj. Taki czerwony, taki czerwony napisik pod okienkiem na YouTubie. Zatem dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka.